Złom dobry, witam na kanale Zawodowy Zdobywacz Zasobów. Wchodzimy do piwnicy. Dzisiaj koszulka moja wygląda tak, nie wiem, czy to widać, mokra i sapie. Ktoś napisał, jakaś pani, czemu pan tak sapie? Proszę sobie spędzić 16 lat w busie, w pozycji siedzącej, prawie nieruchomo, a wtedy pani zrozumie. Tam są moje terytoria zewnętrzne, które zdobyłem. Widzę, że sąsiad też zaczął zajmować zewnętrzne terytoria, bo się nie mieści. Ach, tak. Więcej treści się nie zmieści. Dzisiaj z kadika wyciągnąłem złomika i tego piekarnika już musiałem tu położyć, ponieważ tam są puszki w tym smoku zielonym. Tutaj są przetwory, które moja żona robi na zimę. I tutaj, i one przed drzwiami są ustawione, bo więcej treści już się nie zmieści. Dywan, który zamierzam położyć na podłodze. Szafka, komodka taka, tutaj duży mebel, tutaj też mebel. Chcę zdobyć przestrzeń na te meble, żeby zniknąć tu z zewnętrznych terytoriów, przedpiwnicznych. A tutaj dzisiaj z kadika wrzuciłem trochę złomika. Monitory różne rodzaje, taki i taki, CRT i taki. Czy to jest telewizor, nie wiem. Więcej treści się nie zmieści. Tam jest wieża Sony, którą ostatnio znalazłem. Spróbuję ją odpalić dzisiaj. Teraz nie, po południu. No i tak, moi drodzy, po prostu dzisiaj jesteśmy września 17, nie, 16, sobota, 16 września. Taka pogoda jest na zewnątrz, jak jest na tym kalendarzu. Jest ciepło, niebo bezchmurne. Więcej treści się nie zmieści. Muszę zmienić taktykę. To są głośniki od tej wieży. Kto nie wierzy, ten uwierzy. Dzisiaj spróbujemy po południu ją odpalić. Pot się ze mnie leje, sapie i mokrą mam koszulkę. Także na razie stop pracą. Muszę zmienić taktykę, ponieważ ta piwnica jest dość obszerna, dość spora. Zmieszczą się meble, zmieszczą się przetwory, zmieści się mój kąt, gdzie będę demontował, rozbierał wszystko i zmieszczą się 4 big bagi. Tylko trzeba zrobić tu porządek. Więc dlatego muszę zmienić taktykę. Dziś lub jutro nagram dla Was coś numer 70. Coś i ma być 100, czyli cieszyńskich objazdów śmietnika. Więc na 70 na razie się zatrzymamy. To, co zbiorę podczas tego cosia, zostanie na aucie, bo to się już nie zmieści, chyba że jakieś drobiazgi tam pod sufit. No i Będziemy robić filmy o demontażu, tak? I wywożeniu złomu. I pakowaniu pieniędzy do słoika z tego złomika, tak? Po przerwie, wszystkie pieniądze, które po przerwie mojej, miałem 3 tygodnie przerwy w nagrywaniu, wszystkie pieniądze po tej przerwie idą już na paliwo do Kadika. I czy będę szoferem, czy będę youtuberem, nieważne. Paliwo się przyda do Kadika. Ała, muszę dokonać procesu wyjścia z piwnicy. O, udało się. Tak, zamknąć drzwi, te przetwory przed drzwi i po prostu więcej treści się nie zmieści. Moi drodzy, to jest piwnica złomiarza. To się często nie zdarza. <laughs> I chcę odzyskać tą przestrzeń, moi drodzy. Żeby tą przestrzeń odzyskać, będzie seria filmów z demontażu, z rozbierania. Ja nie jestem fachowcem od demontażu, ale będę się starał, żeby to wszystko znikło z tego przedpokoju, z tego korytarza. Patrzcie, jakie drzwi porysowane od tego wciągania złomu przez uchylone drzwi. Drzwi są pomalowane farbą ze śmietnika, także znajdę jakąś na pewno i sobie pomaluję oraz muszę kłódkę zamontować, żeby wyglądało bardziej na skarbiec, bo to jest skarbiec. Tak naprawdę nie piwnica. Tam leży dużo, dużo pieniędzy. Rower mam też w planach odrestaurować i nim szusować, ale jak wiecie, mam mało czasu, ponieważ transport wysysa ze mnie całe życie. Mianowicie, dobrze, moi drodzy, sapię i dyszę, pot się ze mnie leje, ale nigdy się nie zachwieję, moi drodzy. Będę walczył do końca, aż ta piwnica będzie uporządkowana i kiedy będę już sławnym youtuberem, <laughs> to wtedy będziemy rozkręcali, demontowali, pokazywali. Dzisiaj lub jutro coś numer 70, światło. Wcześniej jeszcze lub w międzyczasie tą wieżyczkę spróbujemy odpalić. No i tyle. Także kto by chciał mnie kiedyś odwiedzić, to sałatkę jakąś zjemy ze słoika. <laughs> I przetrwamy. Wszystkiego dobrego od zawodowego weekendu miłego, pogodnego, spokojnego.